Siemano mordeczki, dzisiaj nagrywamy, jak moja siostra gra w grę o nazwie... Chyba widzicie w tle. No to moja siostra teraz coś znalazła. Dobra, bez zbędnego przedłużania nagrywamy.
Patrz, wioskę znalazłam.
Tutaj. Będziemy nagrywać.
Łoń.
Wiki, powiedz coś. Przywitaj się, poproszę o lajka, o suba.
Nie poproszę, bo to nie mój kanał. Ja w ogóle nie mam i nie będę mieć.
Proszę o lajka, o suba i wbijamy pięć subskrypcji. Więc szybko, bo mnie kolega prześcignął, ma już cztery, a ja mam zero. Szybko, proszę, pośpieszcie się. Dobra. Uuu.
Patrzcie, jakiego mam skina.
To mój skin. Nie pytajcie, jaki mamy burdel, ale mamy remont w kuchni i wszystko z kuchni jest tutaj. Jak dobijecie chociaż...
Będziesz nagrywał takie nudy?
Jak dobijecie pięć lajków, no to będziemy... Co by tu mogło być? To będzie live. O. To będzie live, jak gra... pykam sobie z siostrą. Więc pa!